Cześć, z tej strony Rafał2, a to jest Swarm na mapce Cargo w trybie dominacji. Grałem tutaj bronią M8A1 z dodatkami takimi jak tryb ognia, który jest bardzo potrzebny i wytłumaczę to za chwilę, i z kolbą. Na pierwszy atut miałem duch i wojaka, na drugi miałem twardy zawodnik, padlinożercę, a na trzeci miałem maskę taktyczną. Powiem wam, że ta broń jest bardzo dobra z karabinów szturmowych. Nawet SMG sobie bardzo dobrze radzi, ale ze Skorpionem no niestety nie ma żadnych szans. To tutaj takie a propos. No bo jak wyskoczy ci taki z laserem, no to ty nie masz szans po prostu, nawet z tą bronią jak tutaj. Ona jest bardzo dobra, broń na daleki i średni dystans. Tryb ognia jest potrzebny, bo ta broń strzela czterema seriami. Wbiłem nawet Swarma, ten bez trybu ognia, ale nie jest on taki ciekawy. Ale musiałem wykampić trochę, bo ponieważ trochę trudno się strzela, jak się ma ten czterostrzałówkę. Tak, powiem wam, że jeszcze... Z czego jeszcze biję? No nie wiem, na razie na tą broń się bardzo skupiłem, bo sobie postanowiłem, że w tym prestiżu, że wbiję ten Swarma z tej broni, no i wbiłem. Nawet dwa. Tak. Niewiele brakło, aby mi się udało z Peacekeepera zdobyć tego Swarma. Ale niestety, jak zabiłem 11 gości, to nagle trzeci mi wyszedł. No. Fajnie, podoba mi się ten Peacekeeper, a wszyscy mówią, że ona jest taka słaba. Niektórzy nie polecają używać do niej tłumik, a ja wziąłem z celownikiem laserowym i tłumikiem tą broń, no i świetnie się po prostu mi z nią grało. Lepiej niż MSMC, którego już coraz rzadziej używam, tylko jak się wkurzę i zacznie mi źle iść, to wtedy. Tak, próbuję w Modern Warfare 3 wbić Moaba z PM9. Miałem faila, ponieważ wczoraj, no tak 20 streak, już tak lightowo, nie denerwowałem się. Trafiłem gościa, miałem zaznaczonego go na zwiadzie, moich dwóch teammateów szło. No i czułem się po prostu pewnie, że oni zabiją go. No i zabili go. Ale co ciekawe, on mnie kilka razy trafił, miałem czerwone życie, ale mi się zregenerowało i nagle granat, tak, jego granat. Po prostu ten koleś miał męczennika i ten granat zamiast turlać się w dół, poszedł w dół. No i akurat na mnie spadł prosto przed moją twarzą. Wkurzyłem się trochę, bo to by było pierwsza mój Moab na tej mapce, bo zawsze Nie za dobrze mi idzie. Zawsze jakiś failure. Na przykład kiedyś z Usasa prawie na ten sam streak padłem. Jak widzicie, już Swarma zdobyłem. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, wrzucę jeszcze z MP7. Mój pierwszy Moab. Nie wiem czemu. Nigdy z tą bronią, rzadko z tą bronią gram. Częściej gram z ACR-em. Nie wiem, bo wszyscy mówią, że taka nubska, no to tutaj. Tutaj, jak widzicie, znobiłem strasznie. Po prostu widziałem czaszkę, no ale już byłem tak mało skupiony, że no gościu mnie po prostu łatwo zabił. No tutaj mógł być nawet dwa swarmy, gdyby nie lag, a miałem już jednostkę K9. Nawet, no nie wiem, czy bym go zdążył nawet wezwać, bo 3 punkty zostały im do końca. No nic. Ja się będę z wami żegnał, oczekujcie na filmy kolejne. Na razie.